Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak Rosja walczy z Googlem. Afgańskie kobiety boją się o swoje życie, a ja już wiem, co Europa powinna w ogóle w tym wypadku zrobić. I uważajcie, jak pijecie piwo bezalkoholowe, bo możecie zostać obezwładnieni jak jeden pan z Zabrza. Także zasubskrybuj i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Wiadomo, jak walczyć, to lepiej pieniędzmi, bo atomówkami to raczej trochę szkoda. Oczywiście wolność słowa w Rosji jest tylko w granicach rozsądku, żeby się Rosjanom w dupach nie poprzewracało. Jak podaje nextgazeta.pl, sąd w Moskwie nałożył we wtorek 5 kar finansowych na spółkę Alphabet, która jest własnością amerykańskiej korporacji Google. Wszystkie grzywny dotyczą nieusunięcia treści zakazanych w Rosji. Alphabet została skazana grzywnami w wysokości 4 milionów rubli, 1,5, 5 milionów, 1,5 miliona i 2 miliony rubli, informuje Reuters. Zatem łącznie do zapłaty ma 14 milionów rubli, około 190 tysięcy dolarów. Rzecznik Google potwierdził w rozmowie z agencją, że firma otrzymała dwie pierwsze kary finansowe, w przypadku pozostałych odmówił komentarza. Jak uważa Reuters, moskiewski sąd nakazuje serwisowi YouTube, który również należy do Google'a, przywrócenie objętej amerykańskimi unijnymi sankcjami prawosławnej telewizji Cargard TV. YouTube zablokował ten kanał w lipcu 2020 roku. Rozprawa ma się odbyć 20 września. Rosja w ciągu ostatniego roku nałożyła kilka kar finansowych na Google. Pod koniec maja 2021 amerykańska firma została ukarana grzywną w wysokości 6 milionów rubli, a w grudniu 2020 3 milionów rubli, przypomina The Moscow Times. Miały one związek z nieusuwaniem treści, które są zabronione w Rosji. Anglojęzyczny dziennik wskazuje również, że w zeszłym miesiącu moskiewski sąd zarzucił firmie Google naruszenie przepisów dotyczących lokalizacji danych i nałożył karę 3 milionów rubli. Bo to pierwszy przypadek, gdy amerykańska firma została ukarana za naruszenie prawa uchwalonego w 2014 roku, które wymaga przechowywania danych osobowych rosyjskich użytkowników w Rosji. No i ja jestem zaskoczona, powiem szczerze, że nawet trochę chyba pozytywnie, tak przynajmniej odbieram to, bo jak Polakowi usuną kanał na YouTubie, przypuśćmy polityczny, to się nic nie dzieje. Trzeba pisać odwołanie, może ktoś rozpatrzy, może nie. Polskie treści sprawdzają w ogóle ludzie w Indiach, nie mający pojęcia, co się dzieje w naszym kraju. I w ogóle jest takie zamieszanie. Ja już nawet nie mówię o tym, że polski YouTube ma naprawdę żałosne stawki reklamowe w porównaniu oczywiście do innych krajów, tak? Myślę, że u nas sprawa w sądzie odbyłaby się, jak, nie wiem, zamknęliby kanał Republika albo Pisowski, chociaż zapewne kuzynka Morawieckiego by na to raczej nie pozwoliła. Szkoda, że nie wiemy, co to za zakazane treści znowu Rosja kazała usunąć, bo to bardzo ciekawe, jak można się domyślać, naginające zapewne ich postrzeganie historii i polityki wewnętrznej, bo oni według mnie, czyli Rosja i Białoruś, mają bardzo rozwinięty system manipulacji swoim ludem. I po ich wypowiedziach sama bym na nich oddała głos. Tym bardziej, że nie pozwalają na inną narrację. Trochę jest nam to już znane, nie? No ale ich państwo, ich zasady. Uważam, że jak ktoś się łamie, to powinien się liczyć z konsekwencjami. Google wiedział, na jaki rynek wchodzi i czy to się światu podoba, czy nie. To są ich zasady.
Pamiętacie te kobiety i dzieci na pontonach przybywające do Europy i szukające ratunku? Ja też nie, bo żadnych kobiet tam pewnie nie było. A jak były, to takie nieliczne sztuki, pewnie tylko żeby zrobić zdjęcie. Jak podaje Polsat News, w niedzielę oddziały talibów wkroczyły i zajęły niemal bez walki Kabul. Co oznacza, że po niemal 20 latach od początku kierowanej przez USA interwencji sprawują ponownie kontrolę nad Afganistanem. Jak opisują brytyjskie i amerykańskie media, wbrew zapewnieniom ich dowódców już mają miejsce akty przemocy i samowoli ze strony bojowników. Brytyjski Daily Mail podaje, że dowódcy oddziałów talibskich na opanowanych przez nich terenach podobno nakazują imamom, by przynosili im listy niezamężnych kobiet w wieku od 12 do 45 lat, które ich żołnierze mają poślubić, ponieważ uważają je za swoje łupy wojenne do podziału pomiędzy nimi. Według relacji tych Afgańczyków, którzy uciekli przed nadchodzącymi siłami talibów do Kabulu, watażkowie żądali od nich wydania kobiet i dziewcząt, by stały się ich żonami i były gwałcone. Według Wall Street Journal dochodzi do przypadków mordowania przez talibów cywilów i schwytanych żołnierzy, choć przywódcy talibscy temu zaprzeczyli. Pojawiły się doniesienia o tym, że na sklepach z artykułami przeznaczonymi dla kobiet naklejono ogłoszenia ostrzegające, by do nich nie wchodziły, gdyż spotka je konsekwencje. Media zamieściły zdjęcia właściciela salonu piękności w Kabulu, który zamalował zdjęcia modelek w witrynach. Według innych relacji bojownicy talibscy zastrzelili kobietę w obcisłym ubraniu, a na niektórych obszarach kobiety nie mogą wychodzić w domu bez mężczyzny z rodziny. Stacja Al Jazeera podała w poniedziałek, że grupy talibskich bojowników ostrzegły pracownice niektórych banków, aby nie wracały do swoich miejsc pracy. 20-letnia Zafira, burmistrzyni miasta Maidanshar, stolicy prowincji Wardak, przyznała, że po prostu czeka, aż talibowie znajdą ją i zabiją ją i jej męża. Siedzę tu i czekam, aż przyjdą. Nie ma nikogo, by mógłby pomóc mi albo mojej rodzinie. Siedzę tylko z moim mężem i rodziną, a oni przyjdą po ludzi takich jak ja i mnie zabiją. Nie mogę zostawić mojej rodziny, a zresztą gdzie ja bym poszła, powiedziała brytyjskiej gazecie. Na szczególne niebezpieczeństwo narażone są rozwiedzione kobiety. Jedna z tych kobiet opowiada Guardianowi: kiedy skończyłam 20 lat, moja rodzina wydała mnie za mąż za mężczyznę, z którym nie znaliśmy się zbyt dobrze, ale to nie było dobre dopasowanie i 7 lat później się rozwiedliśmy. Jak mówi, następnie została odrzucona przez swoją rodzinę i całą społeczność. Nie miałam nic i nie miałam gdzie pójść. Inna kobieta powiedziała, że obawia się powrotu praktyki zmuszania Młodych dziewcząt i wdów do poślubienia talibskich bojowników. Bardzo się martwimy przymusowymi małżeństwami zawieranymi z talibami. Jeśli przyjdą po nas w ten sposób, to zakończymy nasze życie. To będzie dla nas jedyna opcja, mówi jedna z kobiet. Kobiety w Afganistanie będą miały prawo do pracy i edukacji aż do poziomu uniwersyteckiego, powiedział z kolei we wtorek brytyjskiej stacji Sky News rzecznik talibów. Jak wskazał, po przejęciu władzy w kraju tysiące szkół nadal funkcjonują. Zapytany, czy kobiety będą mogły zajmować stanowiska polityczne, powiedział: nasza polityka jest jasna, mogą mieć dostęp do edukacji i pracy. To jedna sprawa. Kobiety mogą zajmować stanowiska, ale w świetle zasad islamu, więc istnieją dla nich ogólne ramy. Shahin powiedział też, że kobiety będą musiały nosić hijab, a nie burkę. To nie są nasze zasady, to islamskie zasady, wyjaśnił, dodając to dla ich bezpieczeństwa. Rzecznik talibów mówił, że ugrupowanie ogłosiło już ogólną amnestię w Afganistanie i zapewnił tych, którzy współpracowali z poprzednim rządem afgańskim, że ich własność zostanie zachowana, a ich honor i życie są bezpieczne. Naciskany na to, kto będzie kierował rządem talibów w Afganistanie, Shahin powiedział, że zostaną przeprowadzone konsultacje, a rezultat spodziewany jest w ciągu 2 do 3 dni. Dodał, że Mulla Baradar, jeden z założycieli talibanów w latach 90., który obecnie jest zastępcą przywódcy ruchu, zamierza udać się do Afganistanu, choć nie potrafi powiedzieć kiedy. Shahin zwrócił się również do premiera Wielkiej Brytanii Borisa Johnsona i społeczności międzynarodowej, aby uszanowali aspiracje narodu afgańskiego. To jest ich obowiązek, ponieważ to oni szli za zniszczeniem Afganistanu w ciągu 20 lat. Ich normalnym obowiązkiem jest również pomoc w odbudowie Afganistanu i pomoc ludziom w rozpoczęciu nowego życia i nowego rozdziału w Afganistanie, mówił. I teraz te wszystkie kobiety i dzieci, które tam zostały, będą nagrodą dla psycholi wyznaniowych, jakieś religijne zakłamania robią z ludzi potworów i to jest tak od wieki wieków i nie zmienia się to z biegiem lat. Teraz wszystkich tych chłopów, którzy celowo zaniżają swój wiek, żeby zdobyć sobie wykształcenie, wszystkich tych, którzy pontonami przepływali granice, tych chłopów dorosłych, tchórzów, którzy uciekli jak szczury, zapakowałabym z powrotem na pontony i kazała im tych kobiet bronić. Ani jeden by tutaj nie schronił się za kebabem. Ani jeden. Angela Merkel, która w 2015 roku przygotowywała się na przyjęcie uchodźców z Afganistanu, powinna ich teraz wysłać tam, skąd przyszli, żeby bronili dzieci i kobiety, które zostawili tam na pewną śmierć. Zboczeńcom i degeneratom, fanatykom jakiejś chorej ideologii. Teraz zrzuta na pontony dla afgańskich uciekinierów. Lubicie sobie czasem wypić piwko na świeżym powietrzu? Nie mówię tutaj o robieniu jakiejś takiej popeliny, ale wiecie, ławeczka, słoneczko, browarek, chill out. Oczywiście z tym chilloutem to przesadziłam, bo przecież można dostać mandat, więc całe życie na Oriencie. I ja tutaj mówię o piwie z procentami, a nawet nie wiecie, co robią w Zabrzu za piwo bezalkoholowe.
Jak podaje dziennik zachodni, fala hejtu wylała się na policjantów z Zabrza, którzy interweniowali w poniedziałek 16 sierpnia przy ulicy 3 Maja. W sieci pojawiło się wideo, na którym widać trzech umundurowanych, którzy stosują wobec mężczyzny środki przymusu bezpośredniego, a świadkowie wyjaśniają, że pił on tylko piwo 0%. Jak informuje oficer prasowy Komendy Policji w Zabrzu, wspomniany zatrzymany zachował się agresywnie i był pod wpływem alkoholu. W poniedziałek 16 sierpnia na grupie facebookowej Zabrze dla każdego udostępnione zostały dwa filmiki z interwencji policjantów w Zabrzu przy ulicy właśnie 3 Maja, do której doszło rano tego samego dnia. Na następnym z nich widać, jak trzech mundurowych używa środków przymusu bezpośredniego wobec jednego z mężczyzn. W tle słyszymy, on pił tylko piwo 0%. Na drugim z kolei jeden z policjantów popycha zatrzymanego, który w ręce trzyma wspomniane piwo. Pod postem w mediach społecznościowych pojawiło się prawie 200 komentarzy. W większości użytkownicy krytykują zachowanie mundurowych. Ja to widzę tak, że ci policjanci z nagrania są osobami, które wstąpiły w szeregi policji, bo myślą, że dzięki temu będą bezkarne. Napisał jeden z internautów, drugi dodał, tak to jest, jak do policji wstępują gówniarze, którzy myślą, że są bogami. Według policji film jest wyrwany z kontekstu, mężczyzna rzeczywiście trzymał puszkę z napisem 00%, ale faktem jest, że był pod wpływem alkoholu i zachowywał się agresywnie, informuje młodszy aspirant Sebastian Bijok, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Zabrzu. Mężczyzna prowokował mundurowych, którzy patrolowali wtedy teren. Kiedy zauważyli przejeżdżający radiowóz, wyszedł na drogę i zaczął używać wulgarnych słów w kierunku policjantów. Mężczyzna został zatrzymany i umieszczony w izbie wytrzeźwień. Miał ponad pół promila alkoholu we krwi. Policjanci prawidłowo zareagowali na tę sytuację. Środki użyte przez mundurowych były adekwatne do zaistniałej sytuacji. Oficer prasowy dodał to. Dobra, bo to według mnie to się ani kupy, ani dupy nie trzyma. Jedyny dowód to nagranie, który przeczy teorii policjantów. Oczywiście biorę pod uwagę, że nagranie może być wyjęte z kontekstu. Jasne, że tak. No jasne jak słońce. Jednak te zatrważające ilości alkoholu we krwi, jednak te zatrważające ilości alkoholu, o których pisał dziennik zachodni, ujął to tak, jakby była jakaś śmiertelna dawka. Przeczą trochę całemu wydarzeniu, nie? Ja tyle mam bezpośrednio po wypiciu kieliszka wina czy jednego piwa, jak dmucham i sprawdzam alkomatem. Jakoś nie wiem, czy taka dawka alkoholu sprawia, że człowiek zachowuje się jak małpa. Wydaje mi się, że policjanci pomylili puszki, stwierdzili, że piwo pije alkoholowe, a nie bezalkoholowe i upierali się przy swoich czynnościach. To człowieka pewnie nerwy poniosły. Co oczywiście jest czymś, czym mi się wydaje, a nie jest jakąś objawioną prawdą. Najlepiej sprawdzić kamery z monitoringu i będzie po sprawie. Jednak dziennik zachodni piszący, że miał ponad pół promila alkoholu, trochę przegina, bo sugeruje ludziom, że był pijany jak bombka. Nie ma co wydawać wyroków, jak na razie na nikim, nie? Jeśli nie będzie widać nagrań z monitoringu. Jeśli faktycznie będą one na korzyść zatrzymanego, to policjanci jeszcze za kłamstwo powinni odpowiedzieć. A jeżeli na korzyść policjantów, to wiadomo, jaka kara czeka tego pana.
Żegnam, do zobaczenia codziennie o 19:00. Tajemne słowo na koniec odcinka to pontony, a ja buziam. Pa!
I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.